Proszę Państwa, za chwilę nowy rok, za chwilę nowa dekada. Życzymy tutaj od nas z Gońca wszystkiego, co najlepsze na tej ziemi, a przede wszystkim radości życia, każdej sekundy życia. No, życzymy oczywiście zdrowia, życzymy sukcesów, ale wiadomo, że też zdrowi wszyscy nie będziemy, sukcesów wszyscy też nie odniesiemy, ale proszę Państwa, najważniejsze jest to, że pomimo wszystkich przeciwności losu, że pomimo wszystkiego, co nas dotyka, żebyśmy mieli w sercu tę Bożą radość, radość istnienia, radość podążania ku wieczności, bo przecież nowy rok napawa nas refleksją o tym, dokąd zmierzamy, o tym, jak szybko czas mija. No, czas mija, ale wieczność czeka i proszę <laughs> Państwa, z tego można się radować w każdym dniu, w każdej sekundzie naszego życia. Przepełniajmy to życie rzeczami znaczącymi, rzeczami, które rzeczywiście mają sens. I tego właśnie Państwu z całego serca gorąco życzę, żeby Państwo czuli sens swojego działania, sens swojej pracy, sens tego, co na co dzień robicie, niezależnie od tego, czy są to jakieś rzeczy wielkie, połączone z wielką odpowiedzialnością, czy jest to może pomaganie wnukowi w lekcjach, czy chodzenie na spacer z bliską osobą. To wszystko nadaje sens naszemu życiu, bo przecież nie ma większego sensu na tym świecie niż miłość wzajemna do naszych bliskich, miłość wzajemna w naszych rodzinach. I tego właśnie, abyście Państwo byli kochani, aby Państwo doświadczali tej miłości i potrafili nią obdarować innych. Życzę na ten nowy rok 2020. Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Szczęśliwego nowego roku.